Elton John wyparl się na Meghan Harry'ego. Wymierzyl im policzek. Meghan Markle i ksiaze Harry to para, która wzbudza emocje nie tylko w Brytyjczykach, ale ludziach na całym świecie. Losy Windsorów zawsze interesowały opinię publiczną. Zwłaszcza że członkowie rodziny królewskiej sami dostarczali tematów do plotek. Zdrady, romanse, nieślubne dzieci i ich sekrety niekiedy dopiero po latach wychodzily na jaw. Ostatnio zdecydowanie najwięcej emocji z całej rodziny królewskiej wzbudzają Meghan i Harry. Ich odleczenie się od Royalsów było początkiem wielkiego skandalu, który do dziś się ciągnie. Sussexowie mają za sobą głośny wywiad u Oprah Winfrey, w którym nie szczędzili słów członkom rodziny Harry'ego. Kiedy go udzieli, królowa Elżbieta jeszcze zyla i ponoć nie najlepiej zniosła całą aferę, czemu zresztą trudno się dziwić. To było jednak zaledwie preludium, gdyż prawdziwa bombę Harry zachował sobie na potrzeby swojej autobiografii ten drugi. To właśnie tam zdradził największe smaczki, nie oszczędzając ojca, brata czy macochy. W odwecie rodzina królewska nie zjawiła się nawet na chrzcinach malej Lilibet. Za to na uroczystości nie zabrakło gwiazd Hollywood. Jak się jednak okazuje, Meghan i Harry nastręczyli sobie jednocześnie wrogów wśród gwiazd, które dotąd były dla nich wsparciem. Jak donoszą zagraniczne media, ostatnio miał się od nich odwrócić Elton John, z którym wcześniej utrzymywali przyjazne relacje. Brytyjski piosenkarz przyjaźnił się w przeszłości z księżną Diana, a po jej śmierci był zawsze mile widziany na brytyjskim dworze. Nie zapomniano o nim także podczas organizowania uroczystości ślubnych Meghan i Harry'ego. Najwidoczniej coś się zmieniło w jego relacjach z Sussexami, gdyż pary zabrakło na jego słynnej imprezie po Oscarach i najprawdopodobniej nie dostali w ogóle zaproszenia. Nie zostali nawet zaproszeni na imprezę Eltona Johna na Oscarach. Oni jest naprawdę nikim w Hollywood, wyznał stacji G B News ekspert od rodziny królewskiej, Tom Bower. Przechlapali sobie na dobre.